Jak pan ocenia wyniki?
No, najważniejsze, przynajmniej z tych badań, które mamy po wyjściu z lokali, z tych badań Exit Polls wynika, że utrzymaliśmy większość, która pozwoli nam na samodzielne sprawowanie rządów, ale tak jak zresztą mówił w wystąpieniu prezes Jarosław Kaczyński, no, cztery lata ciężkiej pracy przed nami. Z wynikami ostatecznymi musimy oczywiście poczekać do, do jutra prawdopodobnie, ale jestem przekonany, że no, będziemy mieli możliwość w dalszym ciągu kierowania sprawami państwa w naszej ojczyźnie i, i że w dalszym ciągu będziemy ze wszystkich sił pracować na, na rzecz naszego społeczeństwa i mamy nadzieję, że tych, którzy tym razem jeszcze nam nie zaufali, za kolejne cztery lata już, no, już nam zaufają.